Pandemia pokazała nam, że ludzkość jest narażona na różne problemy i ludzie myślą, że pandemia jest wielkim problemem globalnym. Rzeczywiście jest. Natomiast pandemia to jest mały problem. Ludzkość sobie z nim da radę wcześniej czy później. Będą kolejne pandemie, na które musimy być przygotowani, a metody, z którymi sobie teraz radzimy, dają nam nadzieję, że damy sobie radę i z kolejnymi pandemiami. Natomiast są znacznie większe problemy i problemy zmiany klimatu uderzą w znaczną większą grupę osób i będą miały znacznie bardziej drastyczne konsekwencje niż mała pandemia COVID. Patrząc na pomiary naukowe w różnych miejscach świata i efekt pandemii, czyli chwilowe zamknięcie zakładów produkcyjnych czy wstrzymanie używania samochodów, widać było niewielkie zawahanie w poziomie emisji, czy głównie zanieczyszczeń pyłów atmosferycznych, sławne oczyszczenie powietrza w Chinach, tak, czy widok na Himalaje z Indiach. Natomiast jest to absolutnie to jest pomijalne oczywiście w pomiarach globalnych i pandemia w żaden sposób nie wpłynęła na emisję gazów cieplarnianych, w tym CO2. Ciągłe pomiary na Hawajach, w Mauna Loa, pokazują wzrost ciągły, monotoniczny zawartości CO2 w atmosferze od początku ery przemysłowej. Wzrost jest bardzo wyraźny. Oczywiście mamy sezonowe zmiany wiosna, lato, które są naturalne, natomiast efektu pandemii nie ma w ogóle. Wzrost jest ciągły, a wydaje się, że w ciągu najbliższego miesiąca osiągniemy 420 ppm CO2 w atmosferze, co będzie rekordem historycznym. Czy czeka nas rekordowa emisja CO2 do atmosfery? Prawdopodobnie tak, co wynika z tego, że po pandemii ludzkość będzie chciała po prostu wrócić na drogę zwiększenia PKB, co się będzie wiązało ze zwiększonym wzrostem produkcji, konsumpcji energii i generacji gazów cieplarnianych. To jest naturalne. Czy to będzie rekordowy pik emisji CO2 w atmosferze? Prawdopodobnie tak, ponieważ pandemia jest globalna i doświadcza tego cała ludzkość. Więc rzeczywiście spodziewamy się tego, że będzie gwałtowny wzrost emisji.